Mano widzowie, witam was z moim bratem po raz kolejny w Stumble Guys.
Tak? I po raz kolejny bracia specjalni skin. Znaczy wyjątkowy, bardziej mówię.
Hm. Ja lubię specjalnie.
Nie, nie, nie. Słabi gracze tak o robią. Tak, tak o. A jestem słabym graczem.
Hm. Widzowie, ciągle za oknem fajerwerki strzelają.
Może... <laughs> Wiesz, jak to przygotowywania.
No.
O Mati. A zauważyłeś moje kroki?
Ej, co jest? Prezenty. Właśnie widzowie, jutro Wigilia. Cieszycie się?
Tak. Dlatego założyłem te prezenty.
E, Jezu, jutro Wigilia. Widzowie, nagrywamy to w ten czas, kiedy będzie jutro Wigilia, ale wrzucimy to dwa dni po Wigilii. Oj!
Kilak? Jezus.
Jezu, żyje! Dobra, spokojnie.
Nie Mati, Mati.
Luz. Ha. <laughs> Na bramce stoję, niczego się nie boję. Aha. Chyba się boję.
Nie. Nie.
Yeah!
Ej, mi kolce uratowały widzowie. Ja, jak ja spadałem na, na ten lasery, to mi kolce uratowały.
<laughs> No niestety. Ale widzowie, kolejna mapa będzie
Taka, że ja nie wiem.
taka, że on, taka, że on nie wie. <laughs> Co ja? Zawsze Jędrek ze mną wygrywa. W ogóle wszędzie. <laughs> Teraz gramy w Stumble Up.
Powiedziałeś, że... Ale przecież to Stumble Up jest nie wiem jakie długie. To Stumble Up... Ja, ja, przecież tam się przechodzi dwie godziny, jak być bez żadnego upadku.
No zobaczymy. Dobra, mamy nadzieję, że tu nic się nie stanie.
Widziałeś, jakie duże na początku, Mati?
No.
O, czas tutaj jest. Pierwsza sekunda, ja wygrywam, chociaż jestem drugi.
Ale kiedy to jest?
Jaki, czemu mi pokazujesz, że jestem pierwszy?
A mi pokazuje, że jestem pierwszy. Oj. Drugi!
Jest pierwszy.
Widzowie, to jest najgorsze, że jak się zginie, co nie?
No ale popatrzcie, jakbyśmy mogli w Stumble, jakby się dało w Stumble Guysie do góry patrzeć, to już zobaczył, ile tego jest.
No.
Jakbym policzył,
A kiedy jest checkpoint?
to my na razie powiem widzom, ile to jest właśnie checkpointów.
No.
Tak około to jest sto checkpointów.
Jak sto?
No, sto checkpointów, serio.
Jak sto?
Ja oglądałem film, jak, jak spadał przez, przez, przez nie wiem ile tych, tych ten, tych checkpointów. Ja nie wiem, ja, ja nie wiem, na szocie sprawdziłem i nie wiem, jak on tak to... Kurde, na samym początku jestem.
Jak na samym początku?
No bo nie miałem checkpointa jeszcze.
To jeszcze checkpointu nie ma?
No. Gdzie ty jesteś?
E, tam gdzie ty umarłeś.
O. Ale i tak tego ja cię dogonię, bo to jest tak długie.
Ej, co jest, już wody nie widać. Takie to wysokie. Ile ten ktoś tworzył tą mapę?
Nie wiem. Na pewno więcej niż godzinę.
E, godzinę?
No, więcej powiedziałem na pewno.
E, ile tych? No, na pewno więcej niż dziesięć dni. Na pewno więcej niż miesiąc taką mapę. Jest? Dobra, co stoję, nikogo się nie boję.
Gdzie ty jesteś?
Na tych jakby wiertarkach, jakby to nazwać. Nie!
Na tym kole?
Ta. Czemu to meteoryty spadają?
Jakim kolorem?
No jakieś te meteoryty lecą.
No i znowu zginąłem, widzowie! Od samego początku.
Jak od... Aha.
Mówię, że nie mam checkpointa.
O.
Fatalnie.
O! E, dobra, widzowie, może pójdźmy na inną mapę. Widzowie, nie wiem, jaką mapę mój brat sobie dał. A! Abdu... Abduktion...
Gaz, gaz, gaz.
Cyk.
Prezenty.
No nie, no nie gadaj, ja nie chcę, żebyś to wygrał.
Mam prezenty na stopach. Ho, ho.
Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Jaki ze mnie tryhard?
Ale co ja, ty nie wiesz, co ja zrobiłem.
A ty nie wiesz, co ja zrobiłem. Ja, ja przeniknąłem przez... Co jest? Jak się idzie na tą... Na, na te kółko, co nie? To, to najpierw masz tam to, co się podnosi, co nie?
Mhm.
Ja przez to przeniknąłem.
No weź nie wchodź.
Czemu?
Chwila. Chwila, weź nie wchodź. Przez chwilę. Chwila, przez chwilę.
A ja mogę wskoczyć do ciebie. O kurde, już nie, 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 nie.
No chwila, chwila, poczekaj.
Nie, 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 nie.
No poczekaj. Kurczę. Widzowie, przed, przed ostatnią mapą jest Oj.
Fajnie, jakbym zrobił grzyba. Grzyba.
Ja nie chcę.
Grzyb. Grzybek. Nie, nie, nie. Wiesz, grzybek pomaga?
Hm. Tymczasem ja wygrywam.
Ej, nie przechodź, jak chcę zrobić grzybka.
Oj, sorry. Widzowie, a przed ostatnią mapą jest la... O, o nie. Nie lubię lawalandula.
No dawaj.
Spokojnie. Dobra, stoję, nikogo się nie boję. A to nie tu.
Mogę sobie...
Luz, jestem wyżej niż ty.
Ja jestem teraz wyżej.
No ja teraz jestem wyżej.
Ja teraz.
Ale my mamy szczęście dzisiaj.
Mati, dawaj.
Spokojnie. Co nie?
I schodki nam się pokazują, no.
Mam szczęście dzisiaj.
O kurde.
Ja spokojnie. Luz. O, oj! Widzisz? Ja to na spokojnie na razie lecę. Nie, ja to dostaję.
Ojej. Tu. Zaczyna się. To się Mati zaczyna.
pięćdziesiąt sekund! sześćdziesiąt w zasadzie.
No nie mogę, czemu, czemu?
Bloku! Gdzie koniec bloku?
Widzowie, na odpoczynek będzie mapa, na której nie da się odpocząć.
<laughs>
Czyli The Other,
Nie możesz się wylosować mapa.
która się losuje.
Mm.
O.
I też tak się dzieje czasami, że mi w ogóle się nie losuje.
Eee. O! A wywaliło nas.
No to twórz jeszcze raz spróbujemy.
Mm. Nieważne. Tego widzowie nie było. A tak widzowie, mam pytanie. Jaka jest wasza ulubiona drużyna koszykarska?
Albo mapa z tabliką.
<laughs> Dobra, The Other Side.
Akurat ja tą mapę lubię i jestem w to najlepszy. Jak to wygląda dwie osoby? Ja tutaj, patrz. Bum.
Hello balance to the other side.
Bim. Jaki lag.
If we love, we life. Ile masz żyć?
Trzy.
Jak trzy?
Dwa.
To nie jest takie trudne. Ja mam pięć.
Jeden.
To nie jest takie trudne. Jakim cudem?
Ty to wygrasz.
A, cztery. Trzy.
Mówiłem! Ja byłem na taki moment.
Dobra, to zagramy bonusową rundę. Dobra, widzowie, bonusowa runda.
O, jestem za mocny.
Czyli to oznacza, że... O, patrzcie. Jupi!
Ej, ej, ja na górę mam.
Oj. Ile ma... Jak, jak... Każdy mówi, ile ma żyć.
Cztery.
Jak cztery? To nie jest takie ciężkie.
No chłopie, mnie, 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 to co mnie podrzuciło, to mnie, to mnie wywaliło na, na tą górę, co nie? I, a, i te auto za szybko przejechało za, za daleko. Bo, bo, bo wiesz, że da się z tymi autami przejść tam, tam do Wojda?
No. Ty, ale to jest łatwa mapa, ja tu sobie stoję.
Trochę. Patrz, Matej.
No.
Hmm. To za chwilę.
Ja jestem King True.
O nie, kurczaki idą.
Kurczaki! Oj. Ile masz żyć?
Kurczaki biją. Cztery dalej.
Ja też mam cztery. O, te, ja chcę iść do tych, tych.
O!
O!
Block dash!
Idę na block dash.
Ja też miałem block dash. Block dash.
Oj! Idę na kolce. Albo nie.
Ja poszedłem na ten wiatr, ale zginąłem, mam trzy.
Jak trzy?
Dwa!
No jak dwa?
Bo tutaj same te duże auta już idą.
Wow! Ja mam dalej cztery.
O!
Wow!
Dobra, już nie same te.
Trzy.
<laughs> Trampolina. Ty masz dwa życia?
A!
Ty masz dwa życia?
Tak! Zaraz jeden i będę miał, nie wiem. Znaczy, nie wiem, co będę miał.
Ja nie wiem, czy będę miał w ogóle kiedyś. Boli mnie.
Boże! Jakie to jest szaleństwo!
Jezu. I ale jedziemy. Ty, ty, ja myślę, że ten film będzie trwał mniej niż dziesięć minut, tak. Ty, bo ja przegram. Mam dwa życia!
Ja jeden!
Ile masz?
Jedno.
Jak jedno? Lecę do góry. Ej, tak jest! Widzowie, wygrałem.
Może jeszcze będę.
Nie. No nie. Dobra, widzowie, koniec. Pamiętajcie, że do nowego roku dobijamy sześćset subskrypcji i na razie.
No.